Dzisiaj pokażę Wam wszystkie kalendarze adwentowe, które kupiłam w tym roku, z czego dwa są dla dzieci, jeden dla mnie i jeden dla Patryka. Zaczniemy od kalendarza dla Maxa. Kupiłam go za około 20 funtów na Amazonie i jest to kalendarz z fidgetami, czyli w środku są jakieś fidget spinnery, jakieś sprężynki i tego typu pierdoły. Max ogólnie kocha takie rzeczy, więc myślę, że będzie z niego mega zadowolony. Ten kalendarz kupiłam z myślą o Olisiu i również kupiłam go na Amazonie i również kosztował około 20 funtów. Jest to taka choinka, którą ubiera się każdego dnia. Tutaj jest jej szkielet, a tutaj dookoła są bombki i mam nadzieję, że te bombki będą w miarę duże, że Oli sobie z nimi poradzi, a jeśli nie, to po prostu Max będzie miał dwa kalendarze. Sobie kupiłam kalendarz od ASOS i jest to kalendarz Face and Body. Zapłaciłam za niego około stówki, a jego wartość to ponoć ponad 400, tak więc brzmi bardzo zachęcająco. Otworzyłam już pierwsze okienko i w pierwszym okienku znajduje się szminka od Maca, tak więc myślę, że ten kalendarz będzie naprawdę bardzo spoko. I już jako ostatni kalendarz dla Patryka. Jest to kalendarz od Boohoo Men i za niego zapłaciłam około 70 funtów, a jego wartość to około 200. Tak więc myślę, że jego również opłacało się kupić, mam nadzieję. I jest to kalendarz z męską pielęgnacją. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy Wy w tym roku również kupiliście sobie jakieś fajne kalendarze i jeśli tak, to jakie.